Siemanko wszystkim, witam was w dzisiejszym filmiku i dzisiaj otworzymy pudełko kolekcjonerskie z Biedronki. Tutaj mamy limitkę Lionela Messiego, ale też są inne. Okej, otworzę je poza kadrem. To folię otworzę poza kadrem, ale saszetki przy was. Poczekajcie. Muszę ją tak troszeczkę wyrwać nożykiem. Okej. Czekajcie. Okej. Już jest otwarte ze folii. To otwieramy. To jest jakby to mój pierwszy giftbox. Taki z kartami. Pierwszy raz otwieram giftboxa. Okej. Czekajcie, muszę wyjąć limitkę. Naszą pierwszą kartą jest limitka Lionela Messiego. Okej. I w środku są saszetki i pudełko kolekcjonerskie już jest puste. Poczekajcie, policzę je przy Was. Ile jest saszetek? Powinno być 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Ok, podzielajmy je na grupy. Neymar, Iniesta, Messi. Czekajcie, żeby było wszystko widać. Neymar, Iniesta, Messi, Neymar, Iniesta, Messi i Neymar. No, czterech Neymarów, trzech Iniestów i trzech Messi. Dobra, na początku otwieram sobie saszetkę z Neymarem. Jakby to te saszetki mają kodu kreskowego, ponieważ te saszetki są promocyjne. Ok. Pierwsze saszetki będę tak otwierał, ale następne już będę rozrywał. Dobra, o, już na samym początku pokazuje nam się, czekajcie, One to Watch z Chorwacji, Srna, później jest jakiś z Iranu, Asnardo, coś takiego, później jest João Moutinho, później jest Wadera z Hondurasu, coś takiego, a później jest Karik i ostatnią bazową kartę jest Kalu. Okej, poczekajcie, może odsunę saszetki.
Ponieważ ostrość łapie saszetki, a nie karty. Dobra, no i tutaj kładziemy saszetkę i karty. Dobra, i teraz otwieramy z kubki z Iniestą. Tak. Okej. Okej. Żeby tak nie było. Dobra. Czekajcie. Okej, o. Mamy już na samym początku Star Playera Balotelliego. Później mamy Miturgusa, tak tak, z Grecji, Rakitić z Chorwacji, Krezokow chyba tak z Rosji i Zero z Ekwadoru i Mirala z Belgii. No, na prowadzenie można powiedzieć, że jest saszetka z Iniestą. Teraz tej saszetki nie położę, ponieważ jest tak sobie otwarta, ok? Teraz otwieramy z grudki z Messim. Ok. Poczekajcie, jak karta specjalna ma się pokazać na samym początku, no to może pierwszą kartę odłożymy, albo dobra. I tak zasłonięta. To chyba będzie jakiś ekspert, bo okiem zobaczyłem. Dobra, tutaj mamy Slapigisa, coś takiego z Grecji. Dobra. Montolivo z Włoch, Romero z Argentyny, Aquali chyba tak z Kolumbii i Thiago Silva z Brazylii. Ok, no i kartą specjalną jest ekspert Xavi, czyli że poczekajcie, czyli że saszetka z Messi wychodzi na prowadzenie. Ok, teraz otwieramy saszetkę z Neymarem. Tak ją otworzymy. Poczekajcie. Dobra, to jest karta specjalna, to odkładamy. Ok, no i teraz tutaj mamy Veleso z Portugalii, Cabaye z Francji, Benteke z Belgii, Song z Kamerunu, Wetzel z Belgii. Dobra, te bazówki. No i kartę specjalną jest Ekspert Kujt. No, czyli można powiedzieć, że Wychodzi na prowadzenie saszetka z Neymarem. Dobra, teraz otworzymy saszetkę z Iniestą. Okej. Wszystkie saszetki z Iniestą się dziwnie otwierają. No, wychódź kartę specjalną. Dobra, karta specjalna chyba jest ta, odkładamy. Tu będzie chyba jakiś defensive rock, okej. Tutaj mamy Blindo z Holandii i Zgaro z Hondurasu, coś takiego, nie wiem, powiedzieć tej reprezentacji, sorki. Cizot z Grecji, Julio Cesar z Brazylii i Welbeck z Anglii. Okej. Kartą specjalną jest Defensive Rock, Hummels. No teraz web w web idą to saszetki, poczekajcie, tak. I tutaj jak zauważyłem, że nie ma jeszcze ani jednego zawodnika z Hiszpanii. To mnie bardzo dziwi. Okej, poczekajcie. Tutaj mały porządek zrobię. Okej. I teraz otwieramy saszetkę z Messi. Wszystkie saszetki są takie grube, a nie trafia się nic takiego ciekawego. No, tutaj widzicie. Poczekajcie, tutaj chyba jest jakaś karta specjalna. Chyba to jest karta specjalna, czekajcie, muszę wymacać. Tak głupio powiem. Chyba to jest karta specjalna, poczekaj, dobra. Dobra, niech to będzie jeszcze karta specjalna. Czy będziemy tak się kłopocić? Nie, dobra, nie, to nie jest karta specjalna. Karta specjalna to jest ta. To jest jakiś game changer, ale nie wiem jaki. Czekajcie, dobra. Tu mamy Howarda z USA. Czekajcie, karty podwrócone. Diamanti z Włoch, David Luiz z Brazylii, Aquilini z Ekwadoru i Katahab coś tam z Iranu. Dobra, będę też troszeczkę szybciej, bo już, poczekajcie, ten unboxing już trwa 8 minut. No, będziecie mieli taki dłuższy, ok. I karta specjalna jest. Wow, wow, wow. Game changer. Jaki? Obi Michael, czyli że saszetka z Messi wychodzi już na pewno na prowadzenie.
I tutaj nie ma łeb w łeb, tylko wychodzi na prowadzenie. Ok, teraz otwieramy przedostatnią saszetkę z Neymarem. Ale saszetki są naprawdę jakieś grube. Jakoś farta nie mam.